Cześć! Witam wszystkich w nowej serii Chwytaj Newsy. Będzie to seria, w której będę przedstawiał różne ciekawostki, wydarzenia, zawody i rzeczy, które się w ostatnim czasie zdarzyły w świecie Ju-jitsu. Zaparzcie sobie kawę i zapraszam do oglądania. W zeszłym tygodniu Mateusz Szczeciński wystąpił na gali Polaris. Bronił tam tytułu mistrza swojej kategorii. Jakiś czas temu odbył się turniej, w którym wygrany miał zmierzyć się z Mateuszem. Początkowo miał to być P J Barch. P J chciał się przygotować do A D C C i odmówił walki z Mateuszem Szczecińskim, obawiając się o swoje nogi. A jak wiadomo, Mateusz nie ma litości dla nóg. W miejsce P J'a wskoczył Levi Jones, który dał bardzo dobry występ na turnieju kwalifikującym o pas. Podczas starcia walka była bardzo zacięta. Wymieniali się nawzajem leglockami, próbami zajść za plecy. Było całkiem dużo akcji i ludziom się bardzo podobało. Jednak żadnemu zawodnikowi nie udało się skończyć przed czasem, więc walka zakończyła się decyzją. Wygrał Mateusz Szczeciński dzięki większej ilości prób poddań. Ale walka na tyle była ekscytująca, że dużo ludzi wręcz domagało się, żeby ich kolejne starcie odbyło się bez limitu czasowego i tylko na poddania. Pas mistrzowski gali Polaris zostaje w Polsce. Jak już o zawodach mowa, to mieliśmy bardzo dobrze obsadzoną galę Who's Number One. Na tej gali mogliśmy zobaczyć walkę starszego brata Nickiego Ryana przeciwko Joshowi Saundersowi. Starszy brat Nickiego Ryana, znany też innym jako Gordon Ryan, przez całą walkę raczej dominował, chociaż momentami miewał problemy. Ale ostatecznie znalazł skrętówkę i skończył walkę przed czasem. Po walce wspominał, że cały czas doskwierają mu problemy żołądkowe i czy w takim razie jego występ na A D C C jest pod znakiem zapytania? Zobaczymy w dalszej części tego roku. Kolejna walka Fabricio Andrey kontra Diego Pato. Fabricio na początku zaskoczył i bardzo dominował w walce. Miał bardzo dobre próby przejść gardy, złapał nawet kimurę i prawie plecy. Jednak Diego Pato zachował cały czas spokój i ostatecznie Fabricio popełnił jeden błąd, który Pato wykorzystał, przez co Diego znalazł się za plecami Fabricia i stamtąd go poddał. Kolejna walka Jonnatas Gracie kontra Jacob Couch. Jonnatas Gracie wygrał, cały czas nakładając bardzo mocną presję i nie pozwalając Couchowi w żaden sposób dojść do leglocków czy jakiejkolwiek ofensywnej akcji. Następnie mieliśmy Victor Hugo kontra Javier Zaruski. Hugo był zdecydowanym faworytem, no i też nikt się nie zawiódł. Całą walkę dominował, aż w końcu znalazł możliwość zajęcia pleców i uduszenia stamtąd. Przy czym udowodnił, że wszystko poniżej oczu to szyja. I wcale nie trzeba jakoś mocno szukać tej szyi, żeby poddać przeciwnika. Następnie mieliśmy jedną z najciekawszych walk. Tainan Dalpra kontra J-Rod. Jay zaczął od bardzo szybkiego obalenia na samym początku walki. W pewnym momencie prawie miał dosiad, jednak Tainan od razu uciekł. Parę prób przejść gardy, bardzo bliskich, ale ostatecznie J-Rodowi kończyły się pomysły i z minuty na minutę coraz gorzej mu szło. Tainan z kolei wraz z trwaniem walki coraz bardziej wyczuwał J-Roda i był w stanie mu zagrozić paroma poddaniami. Nie udało mu się poddać Jaya, ale w drugiej części walki zdominował pozycyjnie oraz miał więcej prób poddań.
Kolejna walka, Elijah Dorsey kontra Joseph Chen. Na początku walki Joseph był w stanie obalić Eliaha, a później z półgardy znaleźć możliwość wskoczenia zza plecy i stamtąd był w stanie zakończyć walkę duszeniem zza pleców. Następnie mieliśmy Ethan Crelinsten kontra DeAndre Corbe. DeAndre na początku mocno inicjował ataki na nogi, jednak Ethan jest specjalistą w bronieniu i atakowaniu nóg, więc sobie stamtąd poradził, a jak tylko DeAndre zostawił trochę miejsca, Ethan od razu przeszedł, zdominował w dosiadzie, a następnie znalazł plecy, utrzymał kontrolę do końca walki, ostatecznie wygrywając przez decyzję. Jeśli ktoś jeszcze o tym nie wie, to obecnie trwa wojna A D C C kontra Craig Jones Invitational, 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 y, turniej Craiga Jonesa. Craig Jones zorganizował turniej, który miał wyjść naprzeciwko A D C C. Jest to pewnego rodzaju protest wobec tego, że A D C C z roku na rok coraz bardziej się rozwija. Są fajerwerki, bębny, ognie i bardzo, bardzo dużo różnych aspektów technicznych, które wskazują, że turniej coraz bardziej się rozwija. Jednak pensja zawodników praktycznie w ogóle się nie rozwija. Od wielu, wielu lat nagroda za wygranie turnieju jest dokładnie taka sama. Główną nagrodą w A D C C tak naprawdę był prestiż i później tacy ludzie byli chętnie brani na różne seminaria, czy ludzie kupowali szkoleniówki, ale same zawody nie były ich głównym źródłem zarobku. A żeby dostać jakąkolwiek nagrodę, trzeba wygrać z czterema najlepszymi zawodnikami na świecie, jednocześnie wiele miesięcy przygotowywać się do tego turnieju, czyli tak naprawdę nie ma gwarancji, że taki kamp przygotowawczy w jakikolwiek sposób się zwróci. I też te najlepsze osoby na świecie, wygrywając najbardziej prestiżowy turniej, tak naprawdę nie będą w stanie się utrzymać tylko i wyłącznie z bycia zawodnikiem i startowania w zawodach. Craig Jones chce to zmienić i wyszedł z inicjatywą własnego turnieju, który będzie w ten sam weekend co A D C C. W turnieju Craiga będzie do wygrania milion dolarów w kategorii minus osiemdziesiąt kilogramów i milion dolarów w kategorii plus osiemdziesiąt kilogramów. A dodatkowo każdy zawodnik za samo pojawienie się na turnieju, niekoniecznie wygranie, dostanie dziesięć tysięcy i jeden dolar, czyli o jeden dolar więcej niż wygrana na A D C C. Oprócz turnieju odbędą się różne superfighty. Nie wiadomo jeszcze do końca ile, ale na ten moment potwierdzone są dwa. Jeden to w sumie bardziej nawet freak fight, bo będzie walka Craig Jones kontra Gabi Garcia.
Oraz Ffion Davies kontra Mackenzie Dern. Bardzo dużo zawodników, którzy się zakwalifikowali do A D C C lub dostali zaproszenia, zrezygnowało ze swojego startu na A D C C i przeszli do organizacji C J I. Tu możecie zobaczyć listę. Na ten moment to wszyscy znani zawodnicy, którzy będą startowali. W najbliższych tygodniach będziemy poznawać kolejnych zawodników, którzy dołączą do turnieju Craiga Jonesa. Walki na turnieju Craiga Jonesa będą odbywać się w tak zwanej dziurze, czyli mamy normalną matę, ale ściany są zbudowane po ukosie. Dzięki temu nie będzie sytuacji, w której zawodnicy wypadają poza matę na przykład podczas poddania oraz będzie można w kreatywny sposób wykorzystać te ściany. Odbyło się już parę turniejów grapplingowych na tego typu matach, ale obecnie jedynie w organizacji Karate Combat. Tutaj możemy zobaczyć, jak Craig Jones wykorzystał te ściany do wskoczenia po trójkąt. Obecnie środowisko jest podzielone. Niektórzy uważają, że A D C C zapewnia na tyle duży prestiż, że nie potrzebują zawodnicy większego wynagrodzenia. A niektórzy, a nawet większość ludzi wspiera inicjatywę Craiga, ponieważ dzięki takim inicjatywom nasz sport może być popchany jeszcze bardziej do przodu. W przyszłości może otworzy to nam furtkę do utrzymywania się z tego sportu tylko i wyłącznie startując w zawodach, co obecnie nie jest zbytnio możliwe. A wy co byście wybrali? Prestiż i sławę, czy może milion dolarów? A jak już mamy temat A D C C, to warto wspomnieć o tym, co się wydarzyło w zeszłym tygodniu podczas jednego z A D C C Open. Jeden z zawodników B-Teamu po przegranej walce stanął na plecach swojego przeciwnika i zaczął na nim surfować. Co prawda tylko przez chwilę, ale i tak zdenerwowało to osobę z dołu, która od razu wstała i chciała popchnąć surfera. Jednak do akcji wkroczył inny zawodnik B-Teamu, który rozpędził się i z partyzanta od tyłu uderzył przeciwnika swojego klubowego kolegi. Nie wiadomo, skąd ta reakcja, czy to zła ocena sytuacji, czy może cykl sterydowy źle wjechał, ale po całej tej akcji poszkodowana osoba, która dostała z pięści, chciała pozwać zawodnika B-Teamu, którym okazał się Kiran Kiczuk, czyli jeden z topowych zawodników. Jeśli do pozwu dojdzie, to Kiranowi grozi deportacja i różne nieprzyjemności prawne. No chyba że się chłopaki dogadają. Ponadto Kiran, jak i jego kolega klubowy dostali bana na A D C C zarówno jako zawodnicy, jak i trenerzy. Czyli już mają zablokowaną możliwość startowania w turniejach A D C C i też nie mają wstępu jako trenerzy. A dlaczego ta sytuacja się wydarzyła? Zawodnik B-Teamu sfrustrował się tym, że przez ostatnią minutę jego przeciwnik praktycznie nic nie robił i tylko czekał do końca walki, rozkładając się płasko na macie i blokując wszystkie możliwości zaatakowania czy też przejścia gardy. Ale czy to był wystarczający powód, żeby komuś stawać na plecy? Ocencie sami. A jak już wcześniej mówiłem o tym, że jest napięta sytuacja między turniejem A D C C a turniejem Craiga Jonesa, to Craig otrzymał pogróżki śmiertelne od jednego z organizatorów A D C C.
Jednak główni organizatorzy A D C C nie popierają takich działań i podobno Seth został zwolniony. Ale czy to prawda? Nie znalazłem oficjalnego potwierdzenia. A z wydarzeń, które będą miały miejsce w najbliższym czasie, to nadal trwają zapisy na letni obóz B J J Marga. Obóz odbędzie się w bardzo klimatycznym miejscu, czyli Dojo Stara Wieś. Codziennie dwa treningi prowadzone przez Claudio Calasansa oraz otwarta mata wieczorami. Link do wydarzenia znajdziecie w opisie. A jeśli martwicie się, że nie będzie z kim zostawić dzieci, to na obozie również będą prowadzone treningi i zajęcia dla dzieci. To tyle z dzisiejszych chwytanych newsów. Jeśli podoba Wam się taki format, możecie zostawić komentarz.